No, słoneczko ładnie wychodzi. Chodź. To chodź, ja będziesz jechał do mnie.
Ja jestem obok, a ty jedziesz na
A mama jest obok. A, super. No, brawo. I jak będzie za szybko, to sobie hamuj, dobrze?
Nic nie chodzi.
No, przyhamuj troszkę. No super, widzisz? No. No, chodź, skręć tu, może troszkę skręć tu do mnie. Szymonek. Tak. Brawo. Samoloty. Szymuś jak samolot. Jupio. Chodź tu, skręcamy tutaj. Tu do mnie skręć. Szymonek, skręć tu do mnie. Super. I teraz tu skręcamy. Brawo! Hamujemy. Tak. No i chodź.
Szymonku, skręć troszeczkę.
Tutaj skręć, chodź. Brawo!
Super.
A teraz dawaj żółwia. A, bomba! Super ty jedziesz. No nie wiedziałem, że tak umiesz.
Tam będzie taka mała hopka.
Czekaj, hamulec, brawo! Mama mówi, że jakaś hopka. Daleko do hopki. Tylko chodź tutaj, jedź bardziej tu, w tą stronę. Hamulec, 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 hamulec. Hamuj, hamuj, hamuj. Teraz jedź do mnie, pojedziemy troszkę za rączkę, dobra? Opa. Tatuś cię troszkę sprowadzi tam, bo tu żeśmy za blisko podjechali siatki. Sobie Co cię boli? Nóżka cię boli? O, to nie fajnie. Teraz co mówisz, że zmęczyła cię ta górka? Czy to od czego innego nóżka boli? Okej, czekaj, teraz tatuś pojedzie i ty będziesz jechał do mnie, dobra?
No jedź na tatusiu.
No, obróć się. Jupi!
No to trochę zwolnij, tak skręca.
No. Super! No.
Szymuś, jedź w tą stronę.
Chcesz przybić piątkę? No to czekam na twoją piątkę. Aha, nie chcesz.
Bardzo szybko zjechałeś tą całą górkę, powiem ci. Zwycięstwo mamy w kieszeni. Tutaj, o, super, bo tam dziewczynka na desce się uczy. Ja widzę, że ty już umiesz z dużych górek.
No to nie ma to nie
A to później. Jedziemy jeszcze raz tutaj na górkę? To chodź. Uhu, jupila. Okej, czekaj, tata się zatrzyma. A jeszcze mamy kawałek.
Zabrał, bo on się jeszcze bał, że on nie zamknie sobie tego.
Co? Co się bał?
Nie zamknie sobie tego.
Aha.
Ale ja mówię, to się pięć.
Hamujemy troszkę. Super. Ej, ty skrzacie. Stitchu ty. Stitchu, Stitchu. Juhu.
Na ciebie Nathan, a na mnie Kuba.
Nar.
<laughs>
Oj, oj, oj. Chodź. Bardzo super powiem ci.
Jeszcze z takiej dużej góry, bo później będzie go można na małej uczyć już bez.
No bez, jak się już wiesz, jak już będzie sam wykazywał ten to.